Bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj przedstawić wszystkim naszym kibicom, dziennikarzom nową nazwę drużyny Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz. To jest przede wszystkim chęć wspierania bydgoskiej koszykówki, ale też ja to odbieram jako oznakę dobrze wykonywanej pracy przez nasz klub, przez zawodników, trenerów, przez wszystkie osoby, które pracują przy klubie. Bardzo się cieszę, że ten rozwój klubu powoduje, że w trzecim sezonie w najwyższej klasie rozgrywkowej możemy o tym głośno powiedzieć, możemy postawić sobie za cel grę w playoffach i mówić o tym otwarcie i głośno.
Bardzo się cieszę, że po raz szósty sezon jesteśmy razem z bydgoską koszykówką jako grupa kapitałowa Enea. Nie zawsze było tak fajnie, nie zawsze było tak prosto. Były ciężkie czasy, ale grupa Enea postawiła na koszykówkę w Bydgoszczy, z czego są dzisiaj bardzo wymierne sukcesy. Przed nami ciężki sezon, aczkolwiek wierzymy w to, że bydgoska Astoria będzie w play-offach. Tego serdecznie życzymy. Robimy to jako grupa odpowiedzialna dla naszych klientów, dla naszych kibiców. Idziemy razem po sukces i po zwycięstwa. Dajemy pozytywną energię i wierzę w to, że Asta kiedyś będzie mistrzem Polski. Wszystkiego dobrego.
Idziemy razem, chcemy dać bydgoszczanom więcej emocji, więcej radości bycia bydgoszczaninem, cieszenia się ze wspólnych sukcesów. Zapraszamy całe rodziny, całe naszych pracowników, zespoły do uczestniczenia w pięknych meczach i życzymy, żeby w tym sezonie albo w przyszłym Enea Abramczyk Astoria została mistrzem Polski.
Ja chciałem podziękować za to, że mogłem tutaj dzisiaj być. Prawda jest taka, że jak zaczynaliśmy rozmowy z Eneą, to i na pierwszej konferencji prasowej powiedziałem, że Enea Astoria będzie okrętem flagowym bydgoskiego sportu, to część dziennikarzy na mnie trochę patrzyła jak na Yeti. No, okazuje się, że teraz wychodzi prezes i mówi, że będziemy walczyli o play-offy właściwie w trzecim naszym sezonie. Więc trzymam tylko kciuki. Mam nadzieję, że zobaczymy się na trybunach, bo prawdziwa koszykówka może być tylko na żywo. A jako człowiek mogę tylko apelować, ja jestem zaszczepiony i szczepcie się, żebyśmy jak najszybciej wrócili do normalności, bo nie ma koszykówki bez kibiców. Do zobaczenia na trybunach. Dziękuję bardzo.
Bardzo dobra wiadomość. Rodzinna firma bydgoska Abramczyk będzie kolejnym partnerem w nazwie Astorii Bydgoszcz. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz stawia ambitne cele. My jako miasto wspieramy ten projekt i trzymamy kciuki, abyśmy na hali jak najszybciej mogli wspólnie cieszyć się ze zwycięstw.